Siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie na kanale FiFiTube. Z tej strony Adam oraz Fifi.
Siemanko.
Słuchajcie, mamy przed sobą taką oto aplikację Brawlers Voice, która to zawiera praktycznie wszystkich zadymiarzy z gry Brawl Stars. Oraz ta aplikacja, jak widzicie, kliknąłem sobie tutaj Bulla, zawiera wszystkie głosy postaci z gry. Mogę tutaj sobie...
Don't mess with the ball!
Tak, kliknąłem sobie tutaj Bulla, są tutaj wszystkie teksty, jakie mówią postacie w grze, w, grze, w lobby i, i podczas rozgrywek. I my zagramy sobie taką małą y, zabawę. Mianowicie będziemy wybierać różne postacie. Fifi ma tutaj zakryte oczy. Ja mu wybiorę jakieś losowe postacie i Fifi będzie próbował po głosie brawlerów zgadnąć, o jakiego zadymiarza tutaj chodzi. To co, lecimy Fifi z tematem?
Tak.
No dobra, ja wybieram Ci losowego zadymiarza, włączę Ci jego kilka tekstów, a Ty będziesz próbował zgadnąć, kim jest ten zadymiarz. Uwaga, gotowy?
No.
No to lecimy z tematem. Okej, może ten zadymiarz na początku. Wy tutaj widzicie na górze jego nazwę, a ja lecę z jego tekścikiem.
El campeón! El campeón! El Primo is here.
Tak, chodzi o El Primo. No, ten zadymiarz był naprawdę łatwy.
¡Vámonos! For pain and for glory!
Tak, wszystkie, wszystkie teksty są tutaj znane. Może jeszcze śmiech El Primosa.
Ha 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 ha!
Tak, tak, tak. I jeszcze mój ulubiony tekst.
The show must go on.
Tak, tak, znany, znany tutaj z rozgrywek El Primosem. No dobra, może lecimy sobie kolejnego, kolejnego brawlera. A, Daryl niestety nic nie mówi w grze, także no, chciałem ci włączyć Daryla.
Naprawdę?
Tak, Daryl tutaj nie ma żadnych odgłosów.
Poka. Włącz go jeszcze raz.
Tak, no, no nie ma, nic, nic nie mówi Daryl.
Ej, naprawdę.
Dobra, lecimy sobie może z inną postacią. Weźmy sobie może tego zawodnika. Uwaga, czy ci się uda go zgadnąć? Uwaga.
Pan P.
Tak, to jest pan P. On właśnie ma taki śmiech pingwina. To dzyn dzyn robią chyba to jego pomocnicy z jego ulta. Tak, reszta to są śmiechy i odgłosy właśnie pana P. No dobra, lecimy z kolejną postacią. Może nieco taka trudniejsza. Uwaga, jak ci pójdzie z tym zawodnikiem?
Let's uncover the mystery of history.
Może drugi tekst?
So much ignorance and so little time.
No już to znam, ale nie pamiętam.
Może jeszcze jeden?
The rocks speak to me.
A, ko y, Karl.
Tak, to jest Karl. Już ci miałem włączyć jego taki, taki tekścik, uwaga.
Carl is my name. Geology is my game.
Tak, w tym tekście właśnie Karl podaje swoje imię. No nieźle, no nieźle. Słuchaj, a może co powiesz na tego zadymiarza? Jak ci pójdzie ten zadymiarz? Uwaga.
I'm Turning it up to eleven.
Powiem szczerze, i ja nawet tego tekstu nie kojarzę. Może jakiś inny?
Leon?
Let's rock!
A to nie.
Nie, to nie jest Leon. Uwaga, może kolejny?
Okej.
Give me a beat!
Skądś to znam.
Dobra, po tym tekście powinieneś zgadnąć tego zadymiarza. Uwaga!
Feel the power of music!
Poczuj, tak, poczuj moc mojej muzyki.
Poco.
Doskonale, to był Poco. No dobra, może jeszcze dwóch zadymiarzy ci tutaj włączę i zamienimy się, zamienimy się kolejnością.
There is no death, only a change of worlds.
Wow, nieco tajemniczy głos. Może jeszcze inny tekścik?
The spirits are calling my name.
Frank?
Nie. Frank chyba nie wydaje żadnych tekstów, tylko takie odgłosy.
I am one with nature.
Nie znam go.
Może jeszcze ten?
Let your spirit soar.
Nie znam.
Let your spirit soar. There is much to learn.
Okej. Tym zadymiarzem był Bo. No dobra, my się zamieniamy tutaj e, naszą chustą, którą to Filip miał zakryte oczy i teraz on mi będzie puszczał różnych zadymiarzy.
O, jak wr- wreszcie.
Zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, jestem gotowy, może zaczynać. Wybieraj dowolnego zadymiarza i zobaczymy, czy zgadnę, kogo tutaj mi wybrałeś.
Um, weźmiemy ją. Mm, to.
Okej. Kojarzę. Czy to są wszystkie jej odgłosy? Czy ta postać coś mówi?
Nie.
Powiem ci szczerze, e, chyba nie mam tej postaci. A mam tą postać? Kojarzysz, czy mam tą postać w grze?
Nie.
Znaczy mam, czy nie kojarzysz?
Nie masz.
Aha, no to właśnie tu mam tą trudność. E, powiem ci szczerze, nie wiem. Nie wiem, kim jest ta postać. E, jeśli nie dasz mi żadnej podpowiedzi, to niestety nie będę wiedział.
Nazywa się na ty.
Na ty? Jakich mamy zadymiarzy na T? Hmm. Mamy Tika, no ale to nie jest Tik. Kto tam jeszcze jest? No mogę strzelić. Strzelam, że to jest być może Tara. Ona ma coś...
Dobrze.
To jest Tara?
No.
Wow, nieźle. No nie mam tej postaci w grze, także tu mogę mieć trudność. No dobra, lecimy z następną postacią.
Następna post. Hmm, kogo by tu wziąć? A ją weźmie.
Hashtag boring.
Hashtag boring, czyli ta postać jest...
Eat my scrunchie!
Okej.
Hashtag loser.
Okej.
Are you serious? Gotta get rid of that smell.
Okej.
<laughs>
Okej. A czy możesz mi włączyć pierwszy tekst, jaki mówi ta postać?
Time for a detox.
To będzie dla mnie duże ułatwienie.
Dobra.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Okej, tak, tak, tak. Hashtag hairs. Chodzi tutaj o włosy. Tutaj w sobie jedyną zakochaną postacią we swoich włosach, która w ręce ma spray do włosów, jest zdecydowanie Emz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Czy to Emz?
Tak, dobrze. No.
Okej. Jaka teraz postać jest wybrana dla mnie?
Następna post. To będzie on.
Let's settle this beef.
Wow.
I smell a rat.
O, wyczuwam, wyczuwam, wyczuwam mysz czy szczura.
Tego ci nie włączę.
I'm the boss of bosses.
Hmm. Nie wiem.
Talk is cheap.
Włączę ci, to może ci...
Nie wiem. A chyba wiem, chyba kojarzę.
Don't mess with my crew.
Czy to jest postać legendarna?
Tak, ale...
Don't mess with my crew.
Czy to, czy to jest... A tak, czy to jest Kruk?
Tak.
A, tak właśnie kojarzyłem.
Bo on tu mówi.
Don't mess with my crew.
Tak, tak, tak. Okej, no jaki...
Następna postać. On? On też nic nie mówi.
A kogo wziąłeś, że nic nie mówi?
Spajka.
Aha, tak, Spike no nic nie mówi w grze, także nie ma tutaj żadnych odgłosów. No dobra, kto tam następny?
Oh!
Co to za wilk? Co to za pies?
No! Yes!
To tak krzyczy.
Yeah!
Wow, nie wiem.
You got me!
O.
Invisibility!
Okej, okej. Coś mi to mówi, coś mi to mówi.
Let's go!
Aha, dobra. Ja tej postaci nie mam w grze, ale czy ty masz tą postać w grze?
Leon in the lead!
Nie.
Nie masz tej postaci w grze?
Nie.
Powiem ci, że myślałem, że to jest Max.
Dobra, włączę ci, co może ci pomóc.
No.
Leon in the lead!
Posłuchaj.
Czy to był Max? Czy to jest Max?
Leon in the lead!
Nie. Posłuchaj.
Wow.
Leon in the lead!
Hmm.
Leon in the lead!
Nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem, co to za postać.
Hey, Nita, check me out!
Nie wiem.
Let's go!
Nie wiem, nie mam pojęcia, poddaję się.
Time to brawl!
Kim jest ten zadymiarz?
Leon.
Tak, Leon. Ja tej postaci nie mam na swoim koncie, ty również. No tutaj ym, mogłem mieć niewielkie trudności, gdyż nie znam y, jakby tej odgłosów tej postaci.
No.
Dobra, wybierzmy sobie ostatniego zadymiarza i na tym byśmy skończyli ten odcinek. Kim jest ten ostatni zadymiarz?
Time to fix this mess!
Wow.
Come on, we can do this!
Okej. No.
I'll fix you up! Repair, reuse, recycle!
Jakiś napra... Jak ktoś coś naprawia.
Oh, mama's gotta rest. It's just a scratch.
No ale kto tam ma jakieś urządzenia do naprawiania?
Tego ci nie włączę, bo to ci bardzo pomoże. I to też.
Hmm. Nie.
My tools ain't for fools.
No ale kto tam cokolwiek naprawia?
O.
Który zadymiarz coś ma?
A to co ci mówi?
Come to mama.
Okej.
Albo to.
Who's your mama?
Hmm.
No nie wiem, czy ja tą postać mam na swoim koncie?
Let's get scrappy!
Tak.
Mam tą postać na swoim koncie. No nieźle, nieźle. Naprawdę chyba nią mało gram, bo nie...
Mogę ci włączyć coś, co ci pomoże, ale to bardzo, bardzo.
No dobra. No to dawaj.
Wham bam, here comes Pam!
Okej, to jest Pam. No dobra, nieźle, tak.
Tak. Dobrze.
To mi naprawdę ułatwiło. Jej imię było w jej tekście.
Wham bam, here comes Pam!
No powiem wam szczerze, że ja dosyć mało gram Pam. Dopiero co tą postać dropnęliśmy na moim koncie. E, możecie właśnie zobaczyć, jak wylosowaliśmy tą postać w jednej ze skrzynek na naszym pierwszym filmie na kanale. No dobra, jak widzicie, ta aplikacja zawiera naprawdę wszystkich zadymiarzy, jest przy niej wiele zabawy, wiele zgadywania. Naprawdę są tutaj ciekawe głosy zadymiarzy z gry Brawl Stars. My na dzisiaj kończymy ten odcinek. Jeśli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając czerwony przycisk u dołu oraz zostawcie dowolny komentarz pod filmem. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!